Hej barany, cześć. E, W tym filmie to, co chciałem zrobić, to trochę opowiedzieć na zmia- o zmianach, które dzie- stały się właściwie z tego, co ja patrzę, to głównie na naklejce Winiego. W sensie nie widzę jakichś gwałtownych zmian na innych naklejkach niżeli ta, więc kurde, no dobra, będę se, no, no, to se o Winim powiemy. E, dlaczego o Winim? No bo mocno się zmiany ogólnie działy, jak widzicie, ja sobie trochę zleceń zrobiłem. Mm. Zrobiłem je. Te zlecenia, które ja zrobiłem, zostały zrobione po tym, jak ktoś zrobił dwa tysiące osiemset zleceń za dwadzieścia osiem groszy. Zobaczyłem taką ilość zleceń i mówię, ok, to możliwe, że e, ktoś tu będzie chciał e, coś pompować, nie? No i potem ta cena sobie tak nawet do czterdziestu dziewięciu groszy podskoczyła. Co było dosyć ciekawe, bo ta cena leciała dosyć automatycznie, więc yy, to interesujące całkiem. No i zobaczcie, że teraz już te schodki zostały podbite. Ym, e, ale no, o ile do tej naklejki to w sensie ja nie wiem, czy można by było w ogóle mówić, że ja ją jakoś podbiłem, no bo szczerze mówiąc, to podbiła ją najpierw ta osoba, która zrobiła dwa i pół tysiąca zleceń. dwa tysiące osiemset, także to, to ja nie byłem, jakbym to był ja, to bym powiedział. Serio. E, No i ogólnie, jeżeli chodzi o sytuację z Winim, to ta naklejka dosyć nieźle się wspięła w cenie. E, aczkolwiek e, można by to było zlać i powiedzieć, że a, takie samo podbijanie jak to tu, takie samo podbijanie jak gdzieś tu, takie same wywindowanie ceny jak tu. Oczywiście nie będę się z tym kłócił, w mojej opinii e, jak najbardziej taka opcja mogłaby e, zaistnieć, żeby tak powiedzieć. Tylko że to, co jest ciekawe, to jeszcze ta winda na Winim e, Holo, z którą nie miałem zupełnie nic wspólnego. Po prostu e, wchodzę sobie o dziewiątej, znaczy nie, no o trzeciej i nagle widzę taką windę w ogóle. Widzę, że ona jeszcze większa była dzisiaj rano, co jest w ogóle już e, po prostu odjechane w kosmos. E, na szczęście cena już spada. E, I to, co ja chciałem w sumie wczoraj w nocy zrobić, to powiedzieć, że cena już raczej będzie spadała e, do e, takiej zwyczajnej ceny. Aczkolwiek patrząc na to, co się stało e, dzisiaj o dziewiątej, o to, to chyba już nie mam w ogóle żadnych e, tych. W ogóle ja, ja już nie wiem nic, co się o tym, z tym dzieje. Po prostu e, chyba jedyne, co byłbym w stanie powiedzieć o <laughs> Winim, to jest to, że jeżeli Wini będzie kiedyś jeszcze po normalnej cenie, chociaż to już jest chyba niemożliwe, żeby był po czterdzieści złotych, bo ja już wczoraj go za tyle nie mogłem kupić, musiałem go kupować po czterdzieści siedem. Więc wydaje mi się, że cena pięćdziesiąt, czterdzieści dziewięć złotych to jest już taka, która na nim zostanie. To trzeba go kupować po prostu. E, I tyle. No, powiedziałbym ogólnie tak, że Mm, w całym rozgardiaszu mm, Antwerpa dużo naklejek było na ciekawych pozycjach i nagle okaza- okazało się, że mamy Roxa, który też bardzo mocno wczoraj podrósł. To nie jest tak, że sam Vini. Rox te też bardzo mocno wczoraj rósł. Może nieporównywalnie, aczkolwiek też bardzo, bardzo mocno. Yy, I mm, okazało się, że jest tych kilka naklejek, które są naprawdę interesujące. I moim zdaniem taki Vini to jest jedna z tych naklejek, które są, yy, jakby to powiedzieć, mm, no nie, nie wiem jak wy, no to można się kłócić o to, naprawdę. Ja jestem w pełni chętny do takiej rozmowy, ale dla mnie Vini to jest top tier, jeżeli chodzi o naklejkę, która jest do inwestycji. Bo jak można zauważyć, ludzie moim zdaniem dopiero dzisiaj budzą się na Vinim. W sensie to, co się dzieje teraz, moim zdaniem powinno się dziać trochę wcześniej. No nie, że to, co było tu, to podbicie o, które i tak w ogóle było kosmiczne, to to wtedy było kosmiczne, to jest już w ogóle nie, nie ta planeta. To ja, ja tych winich mam już z dwadzieścia, może nawet więcej, jeżeli to i jak widzę coś takiego, to po prostu moje serce się raduje, <laughs> bo no nie powiem, ale jest to całkiem duża ilość e, pieniędzy, które gdzieś tam są, nie? E, Ale mm, dla mnie po prostu Vini był cały czas top tier inwestycją z tego powodu, że no wszystkie argumenty już powiedziałem. Mówię, fanbase, kolory naklejki, e, ciekawość naklejki, tym bardziej, że Imperial może się rozpaść, to też zawsze potęguje y, ten, to jak bardzo atrakcyjna jest to inwestycja. No i w momencie, kiedy widzę to, że za granicą też Vini jest pompowany, to nie jest tylko i wyłącznie to, że my mówimy e, Vini to the moon, tylko gdzie się nie zajrzy do komentarzy, tam ludzie mówią: ej, a Vini nie jest ciekawy, czy Vini to nie jest spoko sprawa. Dlatego e, ja jestem w pełni za tym, że ta, ta naklejka jest całkiem ciekawa. To nie jest oczywiście żadna porada inwestycyjna, że zainwestujesz w to i zarobisz. Nie, e, jeżeli chcesz w to inwestować, to w to inwestuj, no nie, no tylko z głową, z umiarem, nie przepłacaj, zastanów się nad tym, bo ja nie mam zamiaru właściwie ani trochę tutaj manipulować tym. Ja chcę zainwestować po swojemu, zainwestować z jakąś własną głową i może przy okazji na tym jakoś tam se zarobić, no nie? Ale nie mam zamiaru e, podbijać ceny przez filmiki i sprzedawać to dlatego, bo jest cena podbita, no nie? No jakby tak, jakbym tak miał robić, to bym wszystko posprzedawał, co się tylko dało e, i tyle. I powiedział elo w was, kupił sobie jeszcze raz i, i byłby lepszy czas. Yo, yo, Kilimandżaro. Także co? E, czy coś jeszcze chciałbym powiedzieć o Vinim? No w sumie to nie. Tylko jeszcze tyle, że glitter poleciał do góry, to też jest dosyć ciekawe.
Yy, więc przejdę sobie jeszcze do Fallena, którego, jak widzicie, zrobiłem sobie zlecenia. Wiem, że pewnie ktoś by zapytał dlaczego. No to tak w skrócie tylko. Yy, Na, dla wspierających ostatnio zrobiłem film o Fallenie, dlaczego mm, dla mnie ta naklejka jest niegłupią inwestycją. Yy, W tamtym filmie poruszyłem ten temat trochę yy, dokładniej, dlaczego uważam tak, jak uważam. Yy, I tutaj powiem tylko tak ogólnie. Moim zdaniem Fallen teraz jest takim long termem, którego się nie da zepsuć. W sensie, to jest albo krótkoterminówka na, na jakąś chorą ilość procent, albo bardzo dobry long term. To jest to, co uważam. Y, Jeżeli ktoś chce to kupować ślepo dla to, że ja to mówię, to jesteś głupi, ale rób, co chcesz. A jeżeli chcecie zapoznać się z tym, co dokładnie uważam o tej naklejce, dlaczego ja zrobiłem sobie takie zlecenia na nią, to polecam e, zainwestować w wspierającego e, i tam jest to dokładnie wyjaśnione. Także co, trzymajcie się i na razie.